Vera rebus vocabula restituantur. Należy przywrócić rzeczom nazwy prawdziwe. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Proszę Państwa, w tym materiale odniosę się do wydarzenia, które odbyło się jakiś czas temu w Skierniewicach, mianowicie Strefa Mocy. Ono się co prawda już zakończyło, ale e, pomimo tego, że odbyło się, e, doszło tam do dwóch bardzo ważnych rzeczy. Po pierwsze, mieszkańcy Skierniewic e, zdobyli się na to, aby zaprotestować przeciwko temu wydarzeniu, a po drugie, e, pomimo tego, że ono się i tak odbyło, to e, ten sprzeciw rozlał się po lokalnych mediach, między innymi portal Skierniewice Nasze Miasto to opisał i właśnie gazeta I T S, którą mam w rękach, e, to jest wydanie z dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. To jest ważne, ponieważ ten sprzeciw, informacja o tym sprzeciwie dotarła do wielu mieszkańców Skierniewic, do wielu katolików, więc teraz już nie będzie to na pewno przedstawiane w, tylko w pozytywnym świetle, prawda? Wydarzenia typu charyzmatycznego czy sam ruch charyzmatyczny i wiele osób będzie mogło nabrać większego dystansu i będzie przestrzeżonych przed działalnością tego typu sekt. Co jest ważne w tym materiale, za chwilkę Państwu przeczytam i podkreślę to. Na początku chciałbym oczywiście przywitać wszystkich naszych stałych widzów, tych, którzy zaglądają do nas okazjonalnie, a także tych, którzy zajrzeli tutaj przez przypadek. Mam nadzieję, że obejrzycie materiał do końca i że zapoznacie się z innymi materiałami na naszym kanale. Bardzo przepraszam też za to, że mrużę oczy, ale słońce tak po prostu świeci z taką intensywnością, że nie jestem w stanie tego wytrzymać, a nie posiadam okularów przeciwsłonecznych, bo obywałem się bez nich od wielu, wielu lat i chyba będzie pierwszy rok, kiedy będę musiał takie okulary przeciwsłoneczne po prostu nabyć. Przejdźmy jednak do rzeczy. E, tutaj na froncie gazety widać e, tytuł tego artykułu. Kontrowersje wokół festiwalu Strefa Mocy, który odbył się w Skierniewicach, strona piąta. Przechodzimy do treści tego tekstu napisanego przez panią Natalię Zwolińską. Tłumy skierniewiczan brały udział w, festi- w katolickim festiwalu Strefa Mocy. Imprezie z udziałem charyzmatyków i uzdrowicieli towarzyszyły duże kontrowersje. Na profilu katolickie Skierniewice, to tam właśnie e, powstała ta inicjatywa wokół tego portalu Katolickie Skierniewice, zrodziła się ta inicjatywa, aby wyrazić sprzeciw, aby spróbować zablokować to wydarzenie. Więc e, bardzo duże tutaj podziękowania do e, osób prowadzących ten fanpage na Facebooku. Na profilu Katolickie Skierniewice nawoływano do akcji, która miała uniemożliwić przeprowadzenie imprezy. Strefa Mocy to katolicki festiwal, który odbywa się w wielu miastach. W miniony weekend przystankiem festiwalu były Skierniewice. W piątek i sobotę można było brać udział w modlitwach, koncertach, posłuchać charyzmatyków i uzdrowicieli, którzy występowali na scenie przy kościele na osiedlu Rawka w Skierniewicach. Festiwal budzi wiele kontrowersji.
Na profilu Katolickie Skierniewice na jednym z portali społecznościowych można było przeczytać: oburzenie wywołuje nie tylko charyzmatyczne spotkanie, ale również przyjazd uzdrowiciela Witka Wilka. Katolicy, dzwońcie i alarmujcie, podajemy numery telefonów, pod które należy zgłaszać sprzeciw. I to jest bardzo dobra wiadomość, że to przybrało właśnie taki charakter, że ci ludzie byli w stanie wskazać numery, na które trzeba dzwonić, żeby wyrazić swoje oburzenia tego typu inicjatywą i że ktoś, kto po prostu to organizował, miał na tyle, że tak powiem, determinacji, żeby, żeby to wszystko w ogóle nie tylko rozpocząć, ale żeby walczyć do samego końca odwołania tej imprezy. Również udało się dotrzeć do mediów, co też jest dużym sukcesem. Prowadzący profil podawali numery do Urzędu Miasta, proboszcza parafii na Rawce i kurii w Łowiczu. Pytani przez nas księża tłumaczą, że wielu katolików z rezerwą podchodzi do ruchów charyzmatycznych. No, prawda, nie sposób się temu nie dziwić. Zaniepokojenie budzi bardzo emocjonalne przeżywanie mszy z ich udziałem. Uzdrowiciele postrzegani są zaś jako oszuści lub osoby poszukujące sławy. No jest w tym dużo prawdy. Jedni popierają charyzmatyków, którzy porywają tłumy, inni próbują wykreślić ich, złe, ich ze wspólnoty. Jednak władze Kościoła pozwalają na działanie tego typu ruchów. Rozumiemy, że są osoby, które nie popierają ruchów charyzmatycznych, które od jakiegoś czasu rozwijają się w Kościele, mówi ksiądz Zbigniew Kielan, rzecznik łowickiej diecezji. Jednak nie rozumiem, dlaczego takie zażalenia płyną do kurii. Organizatorem, organizatorem nie jesteśmy my, tym bardziej, że jest to festiwal katolicki, a skargi płyną ze strony wiernych, dodaje ksiądz Kielan. No właśnie, yy, nie, ksiądz z kurii, rzecznik kurii, ksiądz Zbigniew Kielan nie rozumie tego, że, że wierni po prostu szukają ratunku tam, gdzie mogą, to po pierwsze, a po drugie, że kierują swój sprzeciw do kurii, wyrażają go właśnie tam, żeby dotarła informacja do biskupa, który ma realną władzę w diecezji, aby to wydarzenie zablokował. Szkoda, że tak trudno na to po prostu wpaść, że odwołują się do najwyższej instancji. Ten festiwal odbywał się w całej Polsce. Byli już w Rzeszowie, Opolu i Sopocie. Współczujemy miastu Rzeszów, Opo- mieszkańcom Opola i mieszkańcom Sopotu. Najserdeczniejsze kondolencje. Teraz u nas w parafii wiem, że wydarzenie budzi pozytywne i negatywne emocje. Mamy nadzieję, że emocje pozytywne wezmą górę, mówił w minionym tygodniu ksiądz Adam Kwaśniak, proboszcz parafii na Rawce. No właśnie, emocje, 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 emocje są najważniejsze. No chyba nie do końca o to chodzi w wierze katolickiej, aby coś budziło pozytywne emocje i tak dalej. W sobotę tuż po rozpoczęciu festiwalu zaczął padać ulewny deszcz, ale nie odstra, ale nie odstraszył zgromadzonych. Przez dwa dni festiwalu uczestniczyło w nim około tysiąca osób. Niestety. Przyszłam z ciekawości, nie byłam nigdy na takim festiwalu. Wczoraj nie miałam możliwości przyjść, ale była moja koleżanka, która stwierdziła, że było bardzo miło. Kulturalnie i ciekawie. Dużo muzyki i wspólnych modlitw, mówiła pani Alicja, która brała udział w sobotnich koncertach. No tak, zupełnie jak w zborze protestanckim.
Dużo modlitwy, wspólnych modlitw, a la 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 ba, srabadaba, siabadabada. Ja jestem sceptycznie nastawiona do uzdrowicieli. Uważam, że to naciągacze, których powinno się usunąć z kościoła. Przyszłam zobaczyć, jak to wygląda. Co tacy ludzie robią i mówią, że mają tylu zwolenników, mówiła jedna z uczestniczek. Prowadzący profil katolickie Skierniewice w odpowiedzi na nasze pytania napisali: Niestety wielu ludzi z ruchów charyzmatycznych odeszło do protestantów. Całe wspólnoty odchodziły. Bardzo słuszne, bardzo słuszna i rzeczowa, merytoryczna, konkretna odpowiedź, dlaczego po prostu ruch charyzmatyczny jest zagrożeniem. Między innymi dlatego, że dochodzi do porzucenia wiary katolickiej. Pojawi się również post na profilu katolickie Skierniewice, w którym czytamy. I tutaj Państwu przytoczę całość tego posta, bo tu jest tylko fragment i uważam, że warto podejmować takie inicjatywy. Zachęcam wszystkich Państwa do skupiania się w swoich miastach w takie właśnie grupy, do tego, aby tworzyć fanpage, aby przygotować konkretne metody działania, żeby torpedować tego typu wydarzenia, żeby się skrzyknąć, stworzyć struktury, podzielić się zadaniami, kto zajmuje się mediami społecznościowymi, kto przygotuje krótkie notatki, kto przygotuje zdjęcia, kto poinformuje albo wybierze najważniejsze numery, do, pod które trzeba dzwonić, kto poprowadzi kampanię, kto tym wszystkim zarządza, kto kogo poinformuje, jak tylko pojawi się informacja, że takie wydarzenie ma mieć miejsce, czyli na przykład ja dzwonię do Krysi i do Bartka, Bartek dzwoni gdzieś tam i do kolejnej osoby i tak dalej, i tak dalej. Warto też mieć przy sobie jakiegoś kapłana, który będzie to wszystko pilnował, żeby naprawdę to było kulturalnie, ale żeby to jednak miało ręce i nogi, więc zachęcam, twórzcie takie, że tak powiem, ruchy oporu w swoich parafiach i myślę, że warto takie wydarzenia torpedować od pierwszej, od pierwszego dnia, kiedy pojawi się informacja, że takie coś ma miejsce, bo jeżeli coś próbujemy powstrzymać, coś, jakieś wydarzenie zablokować, to na pewno nie warto tego robić na dzień czy dwa dni przed samą imprezą, bo wówczas jest małe prawdopodobieństwo, że uda się po prostu zwieńczyć takie starania sukcesem. Dlatego od pierwszego dnia działajmy przez całą długość okresu aż do tego wydarzenia i wtedy jest szansa, że to coś uda się zatrzymać. Czy to jest wieczór uwielbienia, czy to jest koncert chwały, czy to jest jakieś inne okrutne, zwodnicze niebezpieczeństwo. Zostańcie z Bogiem, cieszę się, że oglądaliście ten materiał, a teraz właśnie cały ten post z portalu, z fanpage'a Katolickie Skierniewice specjalnie dla Was. Niech Matka Boża otacza Was płaszczem swojej opieki. To by było na tyle.
Można nas odwiedzić. Garncarska trzydzieści dwa Warszawa albo po prostu wejść w w w kropka tedeum kropka p l.